Siemanko, z tej strony Bulka_yt i dziś jest ze mną gość specjalny.
Cześć.
I dziś nagrywamy Brawl Stars. Niedługo kupię, jak możecie zauważyć, gadżet. Kupię do Franka, bo nie wiem, jak działa. I może dropnę jakąś postać. No to przejdźmy do odcinka. No to solo zagram, bo na duo często nuby grają, albo Tarą, bo mam gadżet. Mój pierwszy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcecie więcej odcinków. To już 30 z Brawla.
Jak zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, wtedy wam dropnie jakaś legenda.
No.
Albo jakaś postać.
Dropnę wam postać jakoś. A jeśli nie zostawiłeś, to masz na to 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Uff. Jeśli zostawiłeś, to zostawiłeś. Jeśli nie, to nie. O, fajny Daryl. Tam się patrzy na innych ludzi. Przez krzaki. O, tu się boję trochę. Jeszcze potem chyba 4 odcinki gdzieś nagram z Brawla. Albo jutro, bo nie wiem. Wszyscy na mnie, czemu? Ja mam...
Dzisiaj jeszcze będą jeszcze 4 odcinki.
No... Z różnych gier, na przykład Brawla lub nie wiem. Lubię Tara, wiem.
Minecrafta na przykład.
No.
Robloxa.
No. Albo jakieś inne. Ale jeśli nie subskrybujecie, to zostawcie subskrypcję. Bo...
I jak możecie komentarz.
No napiszcie w komentarzu.
Czy lubicie Brawl Stars na YouTube?
No nie, zabił ten typ mnie. To się nie ogląda. Ale... Teraz będzie skrzynka. No to się nie udało. Jeszcze jedną rundę, a potem ty zagrasz. I teraz zagrajmy Downa Mike'iem, bo jest downem na duo. Jak przegram...
Do niego jest mega fajny ten Star Power.
No.
A te skoki są.
Jak przegram, to mam pecha dzisiaj.
O, jesteś Sandy.
Bo ja zawsze wygrywam Downa Mike'iem. Na wszystkich trybach wygrywam zawsze.
O, on bardzo jest znerwiający, jeśli chodzi jak ktoś cię ma.
Głupie paperki.
Ile tu Piper jest na tej mapie?
Jeszcze raz zagramy. Bo ten typ...
Znaczy, teraz może otwórzmy skrzynkę i kupmy już gadżet.
No. Bo teraz będzie Nie, nie ma, bo zero dostałem. A już chcieliśmy gadżet kupić, chyba żeśmy dropnęli gadżet.
Ale wątpimy. Kolejną rundę lecimy.
Są... No to... Jak dropniemy postać, to będzie fajnie. Ja mam tylko jedną legendę.
Najlepiej legendę.
No najlepiej legendy, a najmniej my chcemy, ale chcemy bardziej niż gadżety Jackie. Bo dropnąłem na moim drugim.
Fajny tym młotem fajnie wali.
Mogę pokazać klub.
Ja do niego dołączę oczywiście.
Ale ja nie mogę zmienić niestety pucharków, to zrobię nowy klub. Mam prawie... A nie, myślałem. Nazwę tak samo, tylko że inny. Bo to ja na drugim koncie mogę pokazać wam. Moje drugie konto. Dzisiaj grałem.
Ma już tam oczywiście Jake'a.
Jak możecie zauważyć, jeszcze no dużo postaci, mało pucharków. I co, no teraz zagramy, żeby dostać...
Wybaczcie za te odgłosy, ale mamy dzisiaj słabe warunki do nagrywania.
Ciekawe, czy teraz wygram chociaż raz, bo coś pechowy odcinek. A może ten pech robi, że dropnę brawlera, ale raczej nie. No dawno nie dropnąłem, ale mam tyle postaci, do których mogę gadżet dropnąć, że wątpię. No, może gadżet będzie jakiś, ale...
My byśmy bardziej się cieszyli, żebyśmy kupili gadżet ze sklepu.
Star Power...
Bo do Franka jest fajny, fajny to. A tak byśmy jeszcze dropnęli jakiś słaby, nigdy nie mamy pewności jaki.
No i co dropniemy?
A tak będziemy mieć jeszcze...
Niedługo do Nity będę mógł Star Powery i jeszcze do Dynamike'a. Do Spike'a też.
Fajnie się opłaca ulepszyć, ma fajny ten Star Power.
Ja też niedługo będę do Spike'a, bo zbieram, kupuję punkty często. I teraz niestety ten Leonik musiał mnie...
Nasz jedzie, ale i tak będziemy, ale no i tak będziemy mieć to taki powiedzmy skrzynek.
A może nawet wygramy tą rundę. Tylko jak ten Colt dobrze zagra.
W następnym odcinku może i ja będę może i będzie też moje konto, bo jak widzicie na razie nie ma.
I wygrałem.
No i kupimy sobie gadżet.
I skrzynka.
Będzie już nasza. Wątpię, żeby nam coś dopnęło, ale na pewno.
Może.
Wątpimy, jak jakaś legenda, to macie zostawić suba i łapkę w górę i komentarz. Jak dropnie. Dobra, teraz jak klikamy na skrzynkę, drogi widzu, łapkę w górę kliknij i subskrypcję.
Teraz. Poczekaj. No. Jeśli chcecie. I piszcie w komentarzach, czy z tej skrzynki coś dropnie. My wątpimy w to tylko.
Pieniądze, ale to i tak dobrze, bo będziemy mieć gadżet.
No chociaż gadżet.
I łapka w górę.
3, 2, 1,
3, 2, 1, łapka w górę. No, oczywiście, ale będziemy mieć już gadżet.
13. Chyba. Nie wiem do końca.
Nie wiemy do końca, ale będziemy mieli może gadżet. Jeszcze nie!
Jeszcze 5 zabrakło, ale możemy jeszcze...
Będziemy mieć jeszcze skrzynkę. Mamy jeszcze trochę końców.
No. I kupimy gadżet do Franka, fajny.
Trochę... Bo do Colta jest... Ja mam gadżet do Colta, bo bardziej mogłem lepiej kupić do Poco. Miałem w ofercie przez 5 dni jeszcze do Poco, ale nie udało mi się uzbierać pieniędzy. Kupiłem do Colta, bo uważałem, że Colt to fajniejsza postać niż Poco. Piszcie, kogo bardziej lubicie, Colta czy Poco. Ja kupiłem i do Colta jest taki, że szybciej przeładowuje.
Ja kupię do Franka i będę zbierał tylko pieniądze, żeby kupywać te gadżety.
I Star Power oczywiście, ulepszyć postacie na Star Power.
No teraz...
Szkoda, że dzisiaj nie doładujemy gemów.
No były takie odcinki, ale no na kanale chyba nie ma, że jak kupuję jakąś ofertę, ale usunęły się filmy. A chciałem.
Więc sorry, Bog.
Teraz gość zagra z Spike'iem, bo chciał.
Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Może dobrze, może słabo, nie wiem.
Jak jesteśmy jeszcze z jakąś legendą, ale to jest Nita. Też dobrze, ale bardziej bym wolał z jakąś na przykład. Tam jest też Spike, dziewczyna Spike. Poobijałem jego.
Sakura, czyli pewnie na tym kanale do końca
Okej, tu jest jakaś Pamelka.
Jeśli podobają się odcinki,
Oczywiście łapkę w górę. Wiemy, że mało zostawiacie, ale bo niedawno zaczęliśmy. Tam jest jakiś Leon.
wiemy, że przypomniamy ciągle, ale dobijamy do końca tygodnia 30 subskrypcji, więc subskrybujcie. Dzisiaj 2 subskrypcje zdobyłem.
Oczywiście ja też zasubskrybowałem. Ja też już niedługo będę youtuberem, mówię.
Jeszcze, no, bo nawet na odcinku w opisie podam twój kanał, żeby wbijali. Na przykład razem zagramy.
YouTuberzy, którzy nagrywają Brawla, prosimy, żebyście też zostawili łapkę w górę i subskrypcję.
Bo wiemy, że większość osób, która ogląda i się podobają te odcinki, nic nie robi.
Ja dla prawie każdych youtuberów zostawiam. Więc o, rozwaliliśmy tą Jake'a, rozwaliliśmy to już 3 drużyny.
Ani łapki nie zostawia, ani subskrypcji.
Spike'iem dobrze idzie gierka.
Za 100 subskrypcji będzie konkurs na Megaboxa. Wystarczy zostawić...
Nie wiadomo, kto wygra. Ale jeszcze jedna rzecz. Na live'ach, któryś potem, jak już potem live'ach będziecie mogli donaty dawać. Jak dacie, będziecie mieli większe szanse na wygraną.
I na dropnięcie tej legendy.
No.
Albo jakiejś po prostu postaci.
Chcemy chociaż dobić te 100 tysięcy subskrypcji do końca roku. No, do końca roku 100 tysięcy. Dlatego, bo może wtedy Supercell da mi kod twórcy.
Gierka poszła spoko, ale nic nie dostaliśmy, bo już jest 21 ranga.
Zaraz będzie koniec odcinka.
Jak nabijemy na tą skrzyneczkę?
No i otworzymy. Raczej nic nie dropnie, ale no chociaż gadżet.
Ale gadżet będzie.
Ale jak dostanę kod twórcy, to proszę was, żebyście wpisywali, bo wiem, że większość osób, którzy grają w Brawla,
Spike, fajna legenda. Ja znam dwa kody twórcy, ale kod twórcy jest oszukany, bo wam nie daje 700 gemów, tak mi przynajmniej kolega powiedział. Ja znam dwa, Poki i Dragon.
jeśli ja dostanę, to wpisujcie mój kod twórcy, to za jak wtedy, jak kupicie jakieś oferty za gemy lub coś, to ja potem dostanę dużo gemów za to któregoś dnia.
I kupimy megaboxy i otworzymy je na filmiku.
I zrobię konkurs na Megaboxa.
Kto da więcej subskrypcji i łapek w górę, ten oczywiście dostanie megaboxa.
No.
Albo jak wolicie, piszcie w komentarzach, czy wolicie megaboxa, czy parę big boxów.
No ja bym wolał Megaboxa.
Jak to wolicie? Ja też, bo z megaboxa moim zdaniem są większe szanse. Chociaż z big boxa najwięcej epików mi wyleciało.
No. Tu ktoś jest? Szkoda, że to nie ty grasz tym Mortisem.
Drogi widzu.
Jeśli chcecie ze mną na przykład, nie wiem, bo będą live'y z Brawla, chcecie ze mną grać, to wbijajcie do klubu Bulka_yt i taki...
Ja dzisiaj oczywiście wbijam, ale słabszym kontem. Mam dwa konta.
No. Ja mam dwa konta też.
No ja na jednym bardzo słaby jestem, 42 pucharki. Mało na nim gram, a na drugim mam prawie 8 bita. Jutro spróbuję wbić 4300 pucharków, albo na pewno mi na czas kwarantanny, bo jest oczywiście koronawirus, no to na pewno na czas kwarantanny mi się uda wbić 8 bita, bo dzisiaj i jak ja będę youtuberem, to też zrobię wielki opening, mam już na swoim koncie 5 big boxów i jedną małą
Ja A ja, jak nazbieram właśnie tą skrzynkę otworzę, to potem zbieramy do końca kwarantanny. Będę zbierał skrzynki.
A potem otworzymy je na ostatnim filmiku po kwarantannie. To trochę będzie jeszcze ta kwarantanna trwała, bo jest przedłużona.
Nie, trochę mało do skrzynki, teraz ty zagrasz.
Dobra. Spróbuję na wielkie starcie, żeby mieć plus pucharków.
No.
Jestem z 8-bitem, mam 8-bit jest nawet spoko, nawet kiedyś był najlepszą postacią, tak moi koledzy twierdzili.
No, bo dużo zadawał HP.
Teraz to już przeżytek 8-bit. Teraz to ten, jak ona, Jake. No to teraz...
No to bardzo dobrze postać, jakbym drobnął, to jest taniej.
Dziwne, że jest bardzo rzadkim. To mnie dziwi, bo powinna być jakimś...
No.
Na początku Jake miała być legendarnym.
Teraz jak my dodadzą,
Na początku Jake miała być najsłabszym legendarnym, ale nie wiadomo czemu Supercell z tego zrezygnował.
teraz powiem wam poradnik, jak
Dodadzą już rzadkiego zadymiarza.
no dodadzą rzadkiego.
Zbierajcie 30 gemów i kupujcie rzadkiego zadymiarza, jak macie.
No właśnie.
I najbardziej tą ofertę się opłaca, jak będziecie mieli już wszystkich rzadkich. Bo jak będziecie, bo jak, no tak, bo jak będziecie mieli wszystkich, bo, o, to chyba będziemy mieć, teraz chyba to przegramy, tutaj tyle zadymiarzy w jedno miejsce chodzi, łazi i on już zginął.
Oprócz niego.
No nie poszło to dobrze, było dużo zadymiarzy.
No to może teraz na solo zagram.
Zagrajmy jakąś inną postacią. Spike jest dobry, ale jakiejś, no tak.
Wysokie rangi.
Zagrajmy postacią na jakiejś niskiej randze, ale najniższa ranga to 20.
No właśnie, tylko że poniżej, bo spadłem.
Tik, a Tik jest słaby, to może zagrajmy Ginem.
No. Albo Jean. Spadłem. Dobra, Jeanem. Teraz. I zagrajmy teraz. No ostatnie dwie rundy jakby dobrze poszło.
No, aż do skrzynki i gadżet kupujemy. I przetestujemy jeszcze na Franku gadżet oczywiście.
No. I jeszcze wiem już dobrze na odcinek nazwę. Gram w Brawl Stars. Testuję gadżet, nowy gadżet do Franka.
Nowy gadżet.